Rodzice zgotowali Mateuszowi Murańskiemu koszmar. Lalunia ujawnia, co mu zrobili tuż przed śmiercią. Lalunia to jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego show biznesu. W rozmowie z nami w drastycznie szczerych słowach opowiedziała, kto jest winny śmierci Mateusza Murańskiego. Była oszołomiona tym, co zrobił jego ojciec po tragedii. Kariera Laluni. Katarzyna Aleksander, lepiej znana jako Lalunia, to popularna postać internetowa i influencerka, która zdobyła rozgłos dzięki udziałowi w reality show Królowe Życia. Program ten był dla niej jedynie początkiem drogi do szerszej rozpoznawalności w mediach. Wkrótce po debiucie telewizyjnym zaczęła pojawiać się na galach Fame MMA oraz Clout MMA, gdzie zapałała pasją do walk w klatce, co może zaskakiwać, biorąc pod uwagę, że ma już 42 lata. Oprócz kariery medialnej z powodzeniem prowadzi własny butik, w którym oferuje luksusowe ubrania i peruki. Jej codzienne życie i działalność śledzi na Instagramie aż 610 tysięcy fanów. Lalunia inspiruje się Nicki Minaj, co skłoniło ją do licznych operacji plastycznych, mających upodobnić ją do amerykańskiej gwiazdy. Kontrowersyjny wygląd Laluni. Lalunia nie ukrywa swojej historii związanej z medycyną estetyczną i otwarcie opowiada o wszystkich zabiegach, które przeszła. Jak sama przyznała, miała za sobą 8 kluczowych operacji, w tym m.in. powiększenie biustu i pośladków. W jednym z wywiadów zdradziła, że w każdym z pośladków znajduje się aż po 5 kg implantów. 3 razy piersi, 2 razy pośladki, plastyka brzucha, 2 razy nos, wyznała w Dzień Dobry TVN. Mimo że jej wygląd często staje się obiektem krytyki, Lalunia nie przejmuje się negatywnymi opiniami. Zamiast tego podkreśla, jak poważnym problemem jest hejt w sieci. Obecnie czuje się dobrze w swoim ciele i otwarcie mówi o tym, że jest zadowolona z efektów metamorfozy. Znacie mnie już trochę i wiecie, że nigdy nie miałam problemu z tym, aby mówić otwarcie o operacjach.
O tym, ile ich życiu przeszłam i dlaczego mimo tego, że naraziłam się na największy hejt w Polsce, pokazując siebie taką, jaką jestem teraz, to muszę przyznać, że jestem najszczęśliwszą kobietą na ziemi i dziękuję, że są takie możliwości i że chirurgia plastyczna mogła tak uszczęśliwić mnie i również inne kobiety, napisała jakiś czas temu na Instagramie. Lalunia słynie z kontrowersyjnych wypowiedzi, w których nie gryzie się w język. Tak samo było podczas rozmowy z nami. Poruszyła temat, który swego czasu wywoływał wiele emocji w mediach. Lalunia ostro o śmierci Mateusza Murańskiego. Lalunia była gościem Świata Gwiazd. Odpowiadając na pytanie prowadzącego, opowiedziała, co myśli o zachowaniu Jacka Murańskiego i jego żony w kontekście śmierci ich syna. Jacek i jego żonka monetyzują śmierć swojego syna i to jest straszne, bo jak już się dowiedzieliśmy przed śmiercią Mateusza, Murański wyciągnął go z odwyku i popchał do walki na High League. Wtedy Mateuszowi siadła głowa, nie dał rady, my żeśmy go znali wszyscy poza kamerami. To był wspaniały człowiek, wspaniały chłopak. Jego szło przytulić, porozmawiać. Widać było, że on tego świata nie chce, że on chce z niego odejść, wyjawia Lalunia. Lalunia wprost stwierdziła, kto jest winny śmierci Mateusza Murańskiego. Ludzie ze świata freak fightu tak naprawdę wielu osobom pomogli. Oni nie zniszczyli tych ludzi. Wiesz, kto zniszczył tego chłopaka? Rodzice. Jeśli chodzi o Mateusza, rodzice. Dlaczego w momencie, kiedy Mateusz nie daje sobie rady, jest na odwyku, oni jadą, wyciągają go na własną prośbę i pchają do walki ze względu na pieniążki? Wiesz, co to jest wyjście do walki i zmierzenie się z hejtem w świecie freak fightów? Coś strasznego, okropne, mówi nam Lalunia. Kontrowersyjna gwiazda w niecenzuralnych słowach określiła również samego Jacka Murańskiego. Była przerażona tym, co zrobił po śmierci syna. Mateusz nie żyje. Nie mija chwila, jak Murański wchodzi do walki, nie wiem, ile to było, miesiąc? 2 tygodnie? Ja jak to zobaczyłam, ręce mi opadły. Dzwonię, mówię, co jest? Przecież jego syn nie żyje. A on poszedł i tam robi dymy? Gdzie jest szacunek dla tego zmarłego chłopaka? Matko jedyna i dopiero się zaczęło. Wszystko się dowiedziałam, co tam się dzieje. Nie chciałam się wtrącać w to wszystko.
Ale za to, że ten chłopak odszedł, zagłębiłam się i wyszło, jaka to jest straszna K gwiazdka gwiazdka gwiazdka, stwierdziła dobitnie Lalunia. Poniżej możecie obejrzeć cały wywiad z Laluną.